Z pamięci. Żona pisze mi tak. Jesteś piękny. Każda o tobie marzy. Jesteś piękny, może nie na twarzy.
Jarek Marek Sobański.
Dobry wieczór. No.
Jaki jest, każdy widzi.
Przestań.
A on się tego nie wstydzi.
Proszę Państwa, a...
Synku, zapomniałem sobie. Bzdura, oczywiście sobie nie zapomniałem. Synku, wołam matkę, o.
Nie, nie wołaj mamuni.
Za późno. Too late, jak mówią Tak.
Górale.
Angielscy. Odsuń się ode mnie. Wołam matkę. Miriam! Mama! Mi, mi, Miriam! Mama!
Patrzę na ciebie, a ty, ty jesteś dziś ciut większa. Spójrz tylko na te zdjęcia. Patrzony byłem w ciebie przez tyle lat. Dzisiaj przysłoniłabyś mi cały świat. Ty jesteś dziś ciut większa, można by rzec późniejsza. Patrzony byłem w ciebie przez tyle lat. Dzisiaj ważysz tyle, co mój duży wiatr.
Facetów biegnie naprzeciwko siebie, ten taki duży, gruby, drugi mały, chudy, zderzyli się, ten mały krzyczy do dużego: panie, co pan robi? Przecież mnie pan stratuje. Na co duży mówi: przepraszam pana, ale ja tu gdzieś w tym rozgardiaszu żonę zgubiłem. Na co mały mówi: a ja też żonę zgubiłem. Na co duży mówi: a jak pana żona wyglądała? Mały mówi: to taka blondynka, metr osiemdziesiąt cztery wzrostu, w takiej mini była, piątka sprężysta, dwadzieścia cztery lata, a jak pana żona wyglądała? Na co duży tak się popatrzył i z taką kwaśną miną powiedział: a mi was cholera z moją, szukamy pańskiej.
Jak to ich zgubiłeś? No to za kim ty szedłeś?
Jak to za kim szedłem? Nie wiem, dupa jak dupa, no to...
Przecież miałeś iść za Sławkiem.
No to szedłem za Sławkiem, oko w oko szedłem. Mrugnął i zniknął. Ha!
Gdzie my jesteśmy?
Zgubiliśmy się, nie wiem, to jest chyba jakaś jaskinia.
Tak, to ciekawe niby skąd w jaskini pralka.
Pewnie tu mieszka szop pracz.
I co niby robi?
Jak to co robi szop pracz?
No co?
Bierze bogatym i daje biednym.
To ciekaw jestem, jak ci bogaci potem wracają do chaty.
Na waleta.